No, we for sure we prepare very, very, very serious for this game. Every game is very important, but for this we did extra what we can do before the game.
Marcin, możemy?
Przygotowaliśmy się bardzo serio do tego meczu. Każdy mecz jest ważny, ale do tego meczu przygotowywaliśmy się szczególnie. Robiliśmy ekstra pracę przed tym meczem.
And who knows, this is maybe like when the Sportino canceled this game, it's like kicked us a little bit out of the rhythms, but on the end, you see, maybe we was fresh today, enough fresh with rotation, but still everybody was fresh to fighting.
Mecz ze Sportino, który wypadł, trochę nas wybił z rytmu, ale może wyszło nam na dobre, bo byliśmy dzisiaj bardziej wypoczęci, wszyscy zagrali na świeżości i to było widać.
Like myself, I was thinking before the game, I give like for both teams like 50-50. I saw both teams is very equal in many positions and many, many things what they have.
Według mnie obydwa zespoły mają bardzo wyrównane składy. Dla mnie na każdej pozycji zawodnicy są mniej więcej podobni i oceniałem 50 na 50 szanse w tym meczu.
And that's I tell for my players too. I don't want to talk about tactically things, and I tell my players, make for me like I want to say today my team was more tough because today every diving to the ball, every rebound decide the game.
Nie chciałem za dużo mówić swoim zawodnikom na temat taktyki w meczu, bo
No, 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 not for the players. No, no, no. For you now.
aha, nie chcę za dużo mówić na temat taktyki tutaj na konferencji, natomiast chciałem powiedzieć, że moi zawodnicy dzisiaj pokazali, że grali twardziej, zostawili więcej serca na parkiecie.
Yeah, just little bit, and this is different. Just little bit, and I don't want to say like Koszalin was bad for sure. Like they was good, but for today we can see like we was better. Yeah.
Nie chcę powiedzieć, że byliśmy znacznie lepsi od Koszalina, natomiast właśnie ta mała różnica zadecydowała wygranej w dzisiejszym meczu.
I teraz trener.